To jest zwykły pyraminx. Kostka znana i lubiana i na pewno wielu z Was potrafi ją ułożyć. Nie jest to nic trudnego, ale spójrzcie na to. To również jest pyraminx, ale tym razem trochę inny, ponieważ to właśnie jest modyfikacja pyraminxa. I kilka takich modyfikacji przedstawię Wam w dzisiejszym filmie. Ale jeszcze przed rozpoczęciem odcinka zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, by nie ominęły Was kolejne tego typu filmy. Pierwsza modyfikacja, którą chcę Wam pokazać, jest to ta kostka, czyli Petal Pyraminx. Kostka jest dość trudna i zaraz Wam to pokażę. Przede wszystkim najpierw zacznijmy od tego, że rzeczywiście możemy stwierdzić, iż jest to modyfikacja, ponieważ kostka ma kształt piramidy i jeżeli tak się tu przyjrzymy, możemy dostrzec pewne podobieństwo. Te elementy u góry, tutaj nie mamy centrów, są tutaj wewnętrzne elementy, no kostki są podobne. Ale co tutaj mamy takiego ciekawego? Od razu widzimy, że tutaj jest takie kółeczko, które możemy kręcić. Poza tym kostka też ma funkcję tak jak podstawowy pyraminx, czyli ruchy tego typu, takie. No ale co z tym kółkiem? Myślę, że to już czas pomieszać tą kostkę i zaraz zobaczycie. Jak widzicie, na kostce dzieje się dość sporo, ponieważ poza zwykłymi ruchami właśnie możemy kręcić w ten sposób i to też dużo zmienia i zdecydowanie utrudnia. Ja tą kostkę już parę razy ułożyłem i wiem, że do jej ułożenia nie potrzebujemy żadnych algorytmów. No poza tymi z Pyraminxa, bo właściwie ich nie liczyłem. Czyli kostka nie powinna być trudna, prawda? No jednak nie do końca, ponieważ <laughs> za każdym razem, gdy zabieram się do tej kostki, mam kompletnie inne ułożenie i ciężko mi określić jej poziom trudności. Na pewno zawsze zaczynam od łączenia takich oto narożników. Tutaj żółty z tym, tutaj też potrzebujemy żółtego i tu u góry, aha, bo to nie w ten sposób, o tutaj. Tak, teraz mamy. Teraz fajnie by było zrobić tutaj krawędzie odpowiednie, lecz to nie zawsze jest takie proste. I tak pierwsza ścianka jest najlepsza. Tu możemy w taki sposób sobie podkładać i zaraz ułożymy po kolei kolejne krawędzie. Tutaj już jedna krawędź jest w środku, więc jesteśmy w stanie ją włożyć tak. To jak w zwykłym pyraminxie. No jak widzicie, jest tu naprawdę sporo. Sporo się dzieje, dużo jest tu różnych kombinacji, ale pierwsza ścianka nie jest taka trudna. Tyle już mamy. Ok, mam coś takiego, że tutaj jakby już jedna dolna warstwa mi się buduje. Jednakże teraz zaczynają się robić naprawdę schody. Może najpierw połączę te narożniki, tak jak mówiłem na początku. Chyba w ten sposób powinno to wyjść. Tu pierwszy. I kolejne.
No, na razie muszę Wam powiedzieć, że kostka mnie pokonała i teraz zaczynają się naprawdę schody, więc ta kostka zdecydowanie jest bardzo ciekawa i aż mogę stwierdzić, że wręcz niepodobna do zwykłego pyraminxa. Kostka druga nazywa się Coin Pyraminx, ponieważ w środku tutaj możemy zobaczyć taką jakby monetkę. Ta kostka wydaje się trochę podobna do poprzedniej, lecz zdecydowanie jest łatwiejsza. Tutaj mamy mniej elementów i po prostu możemy je dać tutaj do środka, podmienić na jakiś inny i wrócić. Tak, w taki właśnie sposób będziemy budować cały środek. Spójrzcie, na przykład. Tu mamy róg, podkładamy inny żółty, obracamy i mamy. Ta kostka jest naprawdę prościutka, nawet jak mamy tutaj takie coś w rodzaju parity, ponieważ musimy zamienić dwa elementy, możemy po prostu ruszyć jakiś element, podstawić inny i wrócić. Teraz coś mocnego, czyli Gear Pyraminx. Gear Cube jest Wam na pewno dobrze znaną kostką. Mechaniczne elementy są naprawdę ciekawą funkcją, a w tym wypadku mamy Pyraminxa. I właściwie wszystko z nim spoko, możemy go układać tak jak zwykłego, jednakże każdy tutaj ruch powoduje nam zmianę wielu, wielu elementów. I jak widzicie, jeden ruch będzie to tyle obrotów. Musimy patrzeć, żeby i center, i taki mniejszy element był dopasowany na środku. Wtedy dopiero możemy stwierdzić, że to jeden ruch. Czyli naprawdę trzeba się czasem nieźle napracować, żeby wykonać tu jakiś algorytm, ponieważ patrzcie, jeden ruch, tyle kręcenia. Przy jednym ruchu to niewiele, ale przy kilku naprawdę sporo. Już po kilku ruchach kostka osiąga taką dziwną formę. Z tego co wiem, nie będziemy tu potrzebować wielu innych algorytmów. Raczej podstawowe, takie z Pyraminxa, może z LBL-a, ale ułożenie takiej kostki zajmuje naprawdę dużo, dużo czasu, ponieważ trzeba kręcić i kręcić. Czasem zdarza się jeszcze, że te elementy trochę gorzej chodzą, ponieważ po prostu dużo się dzieje na kostce, kiedy wykonujemy pojedynczy ruch. Kostka naprawdę bardzo ciekawa, ale potrafi zmęczyć swoją długością układania. No i poziomem trudności w sumie też długo, długo nie umiałem jej ułożyć. I teraz dla odmiany znowu coś prostego, czyli Dumo Pyraminx. Jeżeli spojrzymy na tą kostkę w taki sposób, może nam się zdawać, że tutaj coś jest nie tak, że to nie jest podobne. Jednakże spójrzcie dokładniej. Tą kostkę układamy dokładnie tak jak zwykłego Pyraminxa. 1 do 1, mówię wam. Patrzcie, najpierw dostosujemy sobie same rogi. O tak, żółte. Na centry na razie nie patrzcie. Teraz na przykład tutaj mamy krawędź żółto-zieloną. No to żółto-zieloną dajemy na dół. Jest. Tutaj krawędź żółto-czerwona, nie, nie, to nie jest dobre miejsce. Tu jest żółto-niebieska, taką tu dajmy.
A żółto-czerwoną dajemy tu. Jeśli chodzi o krawędzie górnej warstwy, no to tutaj jeden algorytm i wszystko jest na swoim miejscu. I jak widzicie, zostają nam same centry. Możemy je zamienić po prostu takim prostym algorytmem, który zamienia te dwa i te dwa z tyłu. Patrzcie, dół, dół, góra, góra, 3 razy. Kostka naprawdę bardzo, bardzo prosta. Podobna do zwykłego Pyraminxa. Jeżeli już zobaczycie tą zależność, to nie będzie tu żadnych problemów. Piąta kostka jest to znowu coś bardzo ciekawego. To jest Rounded Pyraminx od chyba Yuxina. Tak, właściwie to logo Yuxina właśnie. To, co jest według mnie najciekawsze w tej kostce, to to, że jest dwukolorowa, biało-czerwona. O, to właśnie jest polska kostka. Zdecydowanie. Ma mega ciekawy kształt, lecz nie jest dużo trudniejsza od podstawowej. Patrzcie, jak się ją pomiesza, to powstaje coś takiego. Oczywiście tu mamy jeszcze tipy. Takie coś. I jak się do tego zabrać? Możemy zacząć od loga, albo nie, chwila. Najpierw tipy, żeby było takie przejrzyste spojrzenie na kostkę. Teraz spróbujemy dostosować te inne krawędzie. Wydaje mi się, że tak będzie w porządku. To już mamy jakby takie to logo Mitsubishi. Tak potocznie zwane na dole kostki. Więc możemy tu wpasować element. Teraz tutaj kolejna krawędź, albo chwila, co tu nam się już zdarzyło? Tu czerwone jest już ułożone. Aha, to naprawdę dużo mamy już ułożone. Zostały nam te dwa do zamienienia miejscami. Wykonamy sobie najpierw taki algorytm. Coś takiego. A, ale chyba w drugą stronę, więc zrobimy go dwa razy. I teraz mamy sytuację. Coś takiego. O, tak mi się wydaje. Jestem nawet prawie pewien. Tylko że ten element wygląda jak ułożony, ponieważ on w obydwie strony jest taki sam, a ten trzeba by obrócić, więc jesteśmy w stanie po prostu wykonać jeden algorytm i cała kostka jest ułożona. Ciutkę nam się przyfarciło, ale to również jest kostka, którą jesteście w stanie ułożyć za pomocą samych algorytmów z Pyraminxa. Wystarczy ogarnąć elementy, ale ta kostka jest naprawdę ciekawą modyfikacją, bo w ogóle, no prawie w ogóle nie przypomina Pyraminx. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli chcecie kolejną część z kolejnymi Pyraminxami, może z cubami, to piszcie o tym w komentarzu. Możecie jeszcze sprawdzić film z 5 modyfikacjami kostki 3x3. A teraz dziękuję już za oglądanie i do następnego. Cześć!